Wiadomości z regionu, witam serdecznie. Częstochowska Policja informuje o opracowanym w Komendzie Głównej Policji ogólnopolskim programie edukacyjno-alternatywnym. Zgodnie z założeniami programu przedsięwzięcie to ma na celu kształtować pozytywne zachowania dzieci i młodzieży jako uczestników imprez sportowych. W miniony poniedziałek policjanci z częstochowskiej drogówki prowadzili działania Trzymaj się prawego pasa. Wyniki tych działań to 26 ujawnionych wykroczeń, m.in. za jazdę bez pasów bezpieczeństwa, zatamowanie i utrudnienie ruchu w związku z zajmowaniem nieodpowiedniego pasa oraz za korzystanie podczas jazdy z telefonu komórkowego. Miejski Zarząd Dróg i Transportu w Częstochowie informuje, że od 1 października ulegną korekcie rozkłady jazdy linii numer 12, 32, 68 i TN. Zmiany zostają wprowadzone w celu dostosowania godzin odjazdu i przyjazdu taboru do potrzeb pasażerów. Długa lista remontów wewnątrz szkoły i całkowita zmiana budynku na zewnątrz. Dzieci w Przybynowie chodzą do kolorowej szkoły, a pracownicy mają lepsze warunki do pracy. Pracę sfinansowano z budżetu szkoły. W przeprowadzeniu remontów uczestniczyli pracownicy fizyczni, nauczyciele opiekunowie remontowanych klas oraz rodzice uczniów przypisanych do danej klasy. Pochodzący z Częstochowy profesor Grzegorz Opala, szef Kliniki Neurologii Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, został przyjęty do grona członków Amerykańskiego Towarzystwa Neurologicznego. Dotąd zaszczyt ten spotkał tylko kilku polskich lekarzy. Opala jest absolwentem liceum imienia Romualda Traugutta. Stale podkreśla swoje związki z rodzinną Częstochową. Był też jedynym z pomysłodawców Światowego Kongresu Częstochowian. Ponadto jest autorem ponad 200 prac naukowych. Był też ministrem zdrowia w rządzie Jerzego Buzka. 28 września w auli Wydziału Nauk Społecznych Akademii im. Jana Długosza w Częstochowie odbyło się IX Forum Organizacji Pozarządowych. Podczas spotkania podpisano porozumienie o współpracy na rzecz rozwoju gospodarki społecznej w Częstochowie oraz skonsultowano projekt rocznego programu współpracy samorządu miasta Częstochowy z przedstawicielami trzeciego sektora na rok 2012. Prezydent Krzysztof Matyjaszczyk wraz z przewodniczącym Rady Miasta Markiem Baltem wręczyli nagrody najbardziej aktywnym przedstawicielom częstochowskich organizacji pozarządowych. 30 września w Częstochowie odbyło się prezydium Stowarzyszenia Miast Laureatów Nagrody Europy. Jego wiceprzewodniczącym jest prezydent miasta Częstochowy. Posiedzenie prezydium poprzedziła konferencja poświęcona problematyce rozszerzenia Unii Europejskiej. Celem stowarzyszenia jest promowanie idei integracji europejskiej, intensyfikacja wzajemnej wymiany doświadczeń, prezentacja dokonań miast oraz wspieranie współpracy partnerskiej i wymiany młodzieżowej. W czwartek o godzinie 12 w drugiej Alei Najświętszej Marii Panny w Częstochowie odbył się happening, podczas którego zostało zaprezentowanych kilkanaście nietypowych banerów wyborczych stworzonych przez grafików, artystów oraz graficiarzy.
Koniec z mundurami w pociągach należących do Kolei Śląskich. Prezentując uniformy, które nosić będą konduktorzy tego przewoźnika, przedstawiciele spółki podkreślali, że chcą zerwać z dotychczasowym wizerunkiem kolejarza jako funkcjonariusza państwowego, podobnego nieco do policjanta czy strażnika. Stąd też stroje konduktorów w Kolejach Śląskich bardziej przypominają te, które nosi personel pokładowy w samolotach, niż tradycyjne mundury kolejarzy. Nawet jeśli drogowcy przed zimą nie zdążą naprawić części wiaduktu w Alei Niepodległości, po której biegnie torowisko, to i tak tramwaje wrócą na trasę. Tak zapewnia Miejski Zarząd Dróg i Transportu w Częstochowie. Przed kolejnymi wakacjami ma zostać oddana do użytku kładka dla pieszych nad Aleją Jana Pawła II w Częstochowie. Miejski Zarząd Dróg i Transportu rozpisał właśnie przetarg na jej odbudowę. Częstochowianie na odbudowę kładki czekają już ponad 5 lat. Zwycięzca przetargu ma oddać konstrukcję do użytku z końcem czerwca 2012 roku. O szczegółach poinformowała nas Marta Górska, rzecznik prasowy Miejskiego Zarządu Dróg i Transportu w Częstochowie.
W najbliższych dniach zostanie rozstrzygnięty przetarg na zadanie mające na celu wyremontowanie kładki nad aleją Jana Pawła II. Prace prawdopodobnie rozpoczną się jeszcze w październiku tego roku. Ich zakończenie planowane jest na czerwiec przyszłego roku. Kładka będzie przeznaczona tylko dla ruchu pieszego i rowerowego. Zrezygnowano z tego wariantu z dopuszczeniem tam ruchu samochodowego. Oczywiście będzie też przystosowana dla osób niepełnosprawnych, a przede wszystkim zyska nowy, atrakcyjniejszy niż do tej pory wygląd.
W czwartek w Częstochowskim Liceum im. Mikołaja Kopernika młodzież spotkała się z sędzią Anną Marią Wesołowską, kobietą, która przez 30 lat czynnej pracy zawodowej miała do czynienia z niejedną trudną sytuacją. Sędzia podkreślała, że dorośli muszą pomóc młodzieży odnaleźć się w dzisiejszym świecie pełnym nowych rodzajów przestępstw, m.in. internetowych. Relikwie błogosławionego Jana Pawła II trafiły do kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego w Częstochowie. Wprowadził je w środę arcybiskup Mieczysław Mokrzycki. Metropolita przewodniczył mszy połączonej z sakramentem bierzmowania, który przyjęło ponad 35 młodych ludzi. Nadchodzi jesień podwyżek. Według Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej już wkrótce ceny mięsa pójdą znacząco w górę. Do końca roku nawet o 17%. Podrożeje też masło, mleko, sery, margaryna, olej i cukier. Za to nawet o 1/3 mniej zapłacimy za owoce i warzywa. Niestety nie ma pieniędzy na oczyszczenie zbiornika w Blachowni. Znajdujący się tam brud znowu pokryje woda. Aktualnie w Blachowni trwa remont jazu, a żeby go zacząć, to trzeba było spuścić część wody. I wtedy wylazły spod niej stosy śmieci, beztrosko wyrzucane przez lata. Wstrząśnięci widokiem mieszkańcy błyskawicznie zebrali 5000 podpisów pod postulatem natychmiastowego wysprzątania dna. Ale niestety remont będzie musiał poczekać, bo na razie nie ma na to środków finansowych. Wstępne szacunki wykazały, że czyszczenie tak wielkiego zbiornika kosztowałoby kilkadziesiąt milionów złotych.
3 października w budynku Urzędu Miasta i Gminy w Żarkach odbędzie się wernisaż wystawy Swary Baneru z włókien. Pierwsza z cyklu prezentacja organizowana we współpracy z Czeskim Centrum Kultury w Warszawie. Ekspozycja potrwa do końca października. Natomiast w pierwszych dniach listopada do Żarek zostanie dostarczona wystawa pod tytułem Przekaz z ludzką twarzą. Będą pokazane wydarzenia związane z przełomem roku 1898 oraz archiwalne już zdjęcia dotyczące upadku komunizmu. W sobotę swoją działalność zainauguruje Centrum Dziedzictwa Przyrodniczego i Kulturowego Jury. Powstało dzięki funduszom unijnym w Podlesicach. Kosztowało ponad 2,5 miliona złotych, z czego ponad 1,8 miliona to środki unijne. W głównym obiekcie mają być prezentowane interaktywne ekspozycje. W pracowniach warsztatowych i salach laboratoryjnych będzie można przy pomocy specjalistów wyrabiać ceramikę czy opisywać artefakty archeologiczne. Całość ma nawiązać do tradycji architektonicznej regionu. Centrum będzie też chroniło zagrożone gatunki roślin i zwierząt, edukowało turystów i młodzież szkolną, wydawało publikacje, prowadziło działalność naukową i dokumentacyjną. Kolejne zadanie centrum to także promocja wypasu owiec na Jurze. Tomik Wiersz jest jeszcze świeży Bartłomieja Jedy ukazał się nakładem własnym autora przy pomocy finansowej Centrum Amatorskiego Ruchu Artystycznego w Częstochowie. Zawiera 70 wierszy prezentujących bunt młodego poety i jego zmaganie z tradycją, wiarą, współczesnością i przede wszystkim z kobietą. Na 12 października w Gaude Mater planowany jest jego wieczór autorski. Z okazji Międzynarodowego Dnia Muzyki 30 września o godzinie 19 w klubie Politechnik odbędzie się koncert nadzwyczajny. Za fortepianem zasiądzie laureat ubiegłorocznego konkursu chopinowskiego Ingolf Wunder. Młody i już znakomity pianista austriacki miał zagrać dla nas w zeszłym roku. Uniemożliwiła to niestety nagła choroba. W programie koncertu usłyszymy uwenturę Morskie Oko Zygmunta Noskowskiego oraz dwie kompozycje Piotra Czajkowskiego. 30 września o 20:30 w Częstochowie zaśpiewa dla nas Katarzyna Groniec, a 2 października o 20:30 Krystyna Janda wystąpi z monodramatem Biała Bluzka. Wszystko podczas piątego cyklu przedstawień istotnych przez dotyk. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego weekendu. Do widzenia.